Tematem dzisiejszej lekcji są przekształcenia geometryczne. Przekształcenie geometryczne płaszczyzny to takie odwzorowanie, w którym każdemu punktowi przyporządkowujemy dokładnie jeden punkt. Izometria to takie przekształcenie płaszczyzny, które zachowuje odległości między punktami. Czyli jeżeli mamy odcinek, wykonamy przekształcenie, to odległość między wyjściowymi punktami jest taka sama jak odległość między ich obrazami. Pierwsze przekształcenie to przesunięcie równoległe o wektor. W jaki sposób robimy takie przekształcenie? Jeżeli mamy punkt A, to trzeba mu przyporządkować taki punkt A1, żeby wektor AA1 to był dokładnie wektor U. Jeżeli mamy zdefiniowane przekształcenie, to znaczy, że mamy zdefiniowany wektor U. On musi być koniecznie podany. Jeżeli teraz mamy znaleźć obraz punktu A, to szukamy takiego punktu A1, żeby wektor AA1 to był dokładnie wektor U, czyli zaczepiamy w punkcie A wektor U. Przypominam, że wektory równe to są wektory, które mają taką samą długość, taki sam zwrot i taki sam kierunek. Czyli u nas to jest wektor U. I teraz wektor U to jest wektor AA1, czyli w tym miejscu jest punkt A1. Translacja, czyli przesunięcie równoległe o wektor, jest izometrią, ponieważ zachowuje odległości. To trochę tak, jakbyście wzięli kartkę i folię, przerysowali obrazek z kartki na folię, a potem tą folię przesunęli. Dostaniemy dokładnie taki sam obrazek, tylko w innym miejscu. Zadanie 4.72a. Narysuj kwadrat o boku długości 6 i to mamy. Wyznacz obraz tego kwadratu w przesunięciu o podany wektor. Najpierw ustalimy, co to jest za wektor. Tutaj mamy dodawanie dwóch wektorów. Wektor AD to jest wektor taki, wektor 1 druga DC, cały DC byłby od D do C, więc 1 druga jest od D do połowy wektora. Czyli suma tych dwóch wektorów to jest połączenie początku pierwszego i końca drugiego, czyli to jest nasz wektor U, czyli to jest wektor, o który będziemy przesuwali naszą płaszczyznę. Żeby przekształcić jakąś figurę, przekształcamy jej punkty charakterystyczne. W przypadku wielokątów to są po prostu wierzchołki. Obrazem punktu A, jak już widać, będzie punkt A1, który będzie na końcu naszego wektora U.
W jaki sposób działa nasze przesunięcie? Przesuwa punkt o 3 jednostki w prawo i 6 do góry. Szukamy teraz obrazów wszystkich wierzchołków naszego kwadratu. Punkt B przesuwamy o 3 jednostki w prawo i 6 do góry i to będzie punkt B1. Punkt C o 3 w prawo i 6 do góry i to będzie punkt C1. I jeszcze wierzchołek D o 3 w prawo, 6 do góry, tu jest D1. Rysujemy otrzymaną figurę. Tak jak się spodziewaliśmy, to będzie kwadrat, ponieważ izometria nie zmienia odległości między punktami, więc skoro wszystkie były takie same, to nadal tak musi być. Kolejne przekształcenie to symetria osiowa. Symetria osiowa względem prostej to takie przekształcenie, które każdemu punktowi z płaszczyzny przyporządkowuje taki punkt, że zachodzi równość podanych wektorów. Żeby zdefiniować symetrię, musimy mieć zdefiniowaną prostą, względem której będziemy robili symetrię. To jest nasza prosta L. Jeżeli teraz mamy jakiś punkt z płaszczyzny, to żeby znaleźć jego obraz, musimy poprowadzić prostą prostopadłą do A, prostopadłą do L, przechodzącą przez A. To jest ta prosta, o której jest mowa w definicji. Punkt wspólny prostej prostopadłej i prostej L oznaczymy sobie przez duże L. I teraz szukamy takiego punktu A1, żeby wektor LA1 był wektorem odwrotnym do wektora LA. Wektor LA jest tutaj, czyli wektor odwrotny do niego będzie w drugą stronę i zaczepiamy go w punkcie L. Czyli w tym miejscu jest obraz. Wygląda to trochę tak, jak odbicie w lustrze, gdzie lustro ustawiamy na prostej L. W zadaniu 75 mamy wyznaczyć obraz równoległoboku w symetrii względem prostej BE. Ja już tutaj przygotowałam równoległobok. Teraz będziemy szukali obrazów poszczególnych punktów. Zaczynamy od punktu A. Żeby wyznaczyć obraz punktu A, potrzebujemy prostą prostopadłą do prostej L, przechodzącą przez punkt A.
Teraz mierzymy odległość od punktu A do prostej. U mnie to jest tak po skosie 4 kratki i na drugą stronę przenosimy. Czyli tu jest obraz punktu A, czyli punkt A1. Punkt B leży na prostej, a to znaczy, że wektor LB, ten, który był w definicji, to jest wektor zerowy. Wektor zerowy, jeżeli zrobimy do niego przeciwny, nadal to jest wektor zerowy, czyli punkt B1 to jest po prostu punkt B. Wszystkie punkty, które leżą na osi symetrii, są punktami stałymi tego przekształcenia. No to teraz punkt C. Rysujemy prostą prostopadłą, przechodzącą przez punkt C. Mierzymy odległość. U mnie to są dwie kratki, czyli to jest punkt C1. No i ostatni krok, musimy jeszcze przenieść punkt D. Znowu rysujemy prostą prostopadłą przechodzącą przez punkt D. Mierzymy odległość. To są dwie kratki, czyli tu jest u mnie punkt D1. I teraz, jeżeli połączymy otrzymane wierzchołki, dostaniemy obraz naszego równoległoboku. Czyli łączymy wierzchołek A z wierzchołkiem A1 z B1, B1 C1, C1 D1 i D1 A1. Dostaliśmy również równoległobok, który jest lustrzanym odbiciem naszego wyjściowego równoległoboku. Symetria osiowa jest izometrią, zachowuje odległości. Mamy teraz do rozwiązania zadanie 78. Dane są dwie łamane ABC i DEF oraz prosta M. Mamy wyznaczyć punkt K należący do łamanej ABC i punkt L należący do łamanej DEFG, tak żeby odcinek KL był prostopadły do M, a środek odcinka KL należał do prostej M. Wykorzystamy tutaj własność symetrii osiowej, tą z wektorami. Pamiętamy, że wektor LA1 to jest minus wektor LA.
gdzie wektor LA jest prostopadły do prostej M, bo punkt L w ten sposób był wyznaczany. Szukamy więc takich punktów, które są równo odległe od osi M. Jeden z nich ma leżeć na łamanej ABC, a drugi na łamanej DEFG. Żeby to zrobić, zrobimy symetrię jednej łamanej i drugiej łamanej względem prostej M i wyznaczymy ich punkty wspólne obrazu i symetrii. No to po kolei. Symetria łamanej ABC to jest tu, czyli tu jest punkt A1, tu jest punkt B1, tu jest punkt C1. Symetria drugiej łamanej. Jeżeli możemy działać po kratkach, to jest łatwiej. To jest symetria drugiej łamanej, czyli to jest wektor, to jest punkt D1, E1, F1 i G1. I teraz wystarczy, że wybierzemy sobie jakikolwiek punkt z przecięcia obrazu i wyjściowej łamanej, na przykład ten. I zobaczcie, że teraz w tym miejscu jest punkt tak samo odległy od osi M i jednocześnie ten wektor, który tutaj mamy, ta prosta, która powstała po połączeniu dwóch punktów, jest prostopadła do M, bo tak się robi symetrię osiową. Skoro punkt K ma leżeć na łamanej ABCD, to to jest punkt K, a to jest punkt L. Równie dobrze moglibyśmy wziąć tutaj punkt K, a tutaj punkt L, albo tu punkt K, a tu punkt L. Kolejne przekształcenie to symetria środkowa względem punktu. Musimy mieć zdefiniowany jakiś punkt. Jeżeli teraz będziemy szukali obrazu punktu A, to musimy wyznaczyć wektor przeciwny do wektora OA. Czyli jeżeli mój wektor OA jest tu, to wektor do niego przeciwny będzie leżał na tej samej prostej, tylko będzie zwrócony w drugą stronę.
Będzie takiej samej długości, będzie miał taki sam kierunek, tylko przeciwny zwrot. Czyli w tym miejscu będzie punkt A1. Symetria środkowa również jest izometrią, zachowuje odległości. Mamy wyznaczyć obraz trójkąta równobocznego w symetrii środkowej względem punktu O, który leży na zewnątrz trójkąta. No więc ja sobie wezmę jakiś punkt na zewnątrz trójkąta. Wezmę po kredkach, żeby mi się wygodniej rysowało. Żeby wyznaczyć obraz trójkąta, musimy połączyć punkty z naszym punktem O. Teraz szukamy takiego punktu, żeby wektor OA był wektorem przeciwnym do wektora OA1. U mnie to jest mniej więcej tu. To jest nasz punkt A1. Teraz robimy dokładnie to samo z każdym punktem, czyli łączymy punkt B z punktem O, mierzymy odległość od O do B i po drugiej stronie będzie nasz punkt B1. I to samo robimy z ostatnim wierzchołkiem i przenosimy odległość. I to jest punkt C1. Po połączeniu otrzymanych punktów dostaniemy obraz naszego trójkąta. Można to sobie wyobrazić, tak jakbyśmy w punkcie O wbili gwóźdź w kartkę, tak, przyczepili zeszyt do biurka i obrócili go o 180 stopni. Dostaniemy wtedy dokładnie taki sam obrazek, tylko do góry nogami. Symetria środkowa również zachowuje odległości, czyli jest izometrią. No to teraz przekształcenia, które nie są izometriami. Mamy rzut równoległy na prostą. W jaki sposób robimy rzut równoległy na prostą? Po pierwsze, musimy mieć zdefiniowaną rzutnię. Rzutnia to jest taka prosta, na którą będziemy rzutowali.
Tutaj w definicji oznaczona jest jako prosta L. Musimy też mieć zdefiniowany kierunek rzutowania. Kierunek rzutowania to też jest prosta. I on tutaj jest oznaczony literką K. Teraz, jeżeli mamy jakiś punkt na płaszczyźnie, to żeby znaleźć jego obraz, musimy poprowadzić prostą, która jest równoległa do naszego kierunku rzutowania i przechodzi przez nasz punkt A, i wtedy punkt przecięcia z rzutnią to jest właśnie obraz. Punktami stałymi rzutu równoległego na prostą są punkty z rzutni, dlatego że one zostaną w tym samym miejscu. Jeżeli kierunek rzutowania jest prostopadły do rzutni, mówimy wtedy o rzucie prostokątnym. Mamy wykonać rzut równoległy wielokąta na prostą L, jeśli kierunkiem rzutowania jest prosta AC. No to zobaczmy. Zaznaczę sobie kierunek rzutowania i teraz obrazem punktu A jest punkt przecięcia kierunku rzutowania z rzutnią, czyli to jest u nas A1. Obrazem punktu C jest ten sam punkt. Żeby znaleźć obraz punktu B, musimy narysować znowu sobie kierunek rzutowania, czyli prostą równoległą do AC przechodzącą przez B i wtedy tutaj jest nasze B1, czyli obrazem trójkąta jest odcinek. Dlatego właśnie izometria, te przekształcenie nie jest izometrią. Zobaczcie, że punkty A i C były od siebie oddalone, natomiast ich obrazy to jest jeden punkt, czyli odległość między nimi wynosi 0. Mamy znaleźć rzut prostokątny figury F na prostą K.
Skoro prostokątny, to znaczy, że to jest równoległy, ale kierunek rzutowania jest prostopadły do rzutni. Czyli w moim przypadku to jest po prostu po kratkach, tak? Dlatego, że mamy kąt prosty między kratkami. Żeby znaleźć obraz jakiejś figury, musimy znaleźć obrazy punktów charakterystycznych. No to w przypadku tego V, no to tu mamy punkt, jakby sobie nazwę A1, tu mam A, przepraszam, tu mamy B, tu mamy C. Obrazem punktu A jest ten punkt A1. Obrazem punktu B jest dokładnie ten sam punkt. Obrazem punktu C jest ten punkt. Czyli obrazem tej figury w kształcie V jest tutaj odcinek. Teraz mamy do zrzutowania jeszcze trzy punkty, ponieważ nasza figura składa się z kilku elementów. Tutaj nazwę sobie D, E i F. Obrazem punktu D jest ten punkt, punktu E ten, a punktu F ten. Czyli to jest punkt D1, to jest punkt E1, a to jest punkt F1. Czyli obrazem naszej figury jest odcinek i trzy punkty. Kolejne przekształcenie, z którym będziemy dzisiaj mieli do czynienia, to jest powinowactwo prostokątne. W powinowactwie prostokątnym musimy mieć podaną oś i skalę. Definiujemy je znów w postaci wektorów. Różnica między symetrią osiową a powinowactwem prostokątnym jest taka, że w symetrii osiowej zamiast k stoi -1. Zrobimy zadanie 90. Wszystkie przykłady. Mamy wyznaczyć obraz figury F w powinowactwie prostokątnym o osi L, tutaj narysowanej, i skali k równej 2. Czyli jeżeli tu mamy punkt A, to szukamy takiego wektora A1, żeby P razy A1, znaczy wektor PA1 to był 2 razy wektor PA, gdzie P to jest ten punkt tu. Widać więc, że ten punkt A1 będzie tutaj. Żeby nie zmieniać oznaczeń, ja po prostu zmienię kolory. Jeżeli tu mam punkt B, to dla niego ten punkt P jest tu. Czyli szukamy wektora takiego, żeby wektor PB1 był dwa razy większy niż wektor PB. No to skoro wektor PB jest tu, to dwa razy większy będzie dotąd.
Jeżeli tu jest kolejny punkt z mojej łamanej, tu jest wektor z definicji, czyli ten wektor PC, potrzebuję wektora dwa razy większego, czyli tu będzie punkt C1. Jeżeli tu jest punkt D, to on leży na prostej, względem której robimy powinowactwo. Czyli wektor PD, o którym mowa w definicji, jest wektorem zerowym, czyli wszystkie punkty z prostej są swoimi obrazami. No i ostatni punkt E. Tu mamy wektor PS definicji, no to wektor dwa razy większy będzie tu. No i teraz łączymy punkty. Punkt A1 z B1, B1 z C1, C1 D1 i D1 E1. Widać, że dostaliśmy figurę zupełnie inną, dlatego że powinowactwo osiowe o skali różnej niż 1 i minus 1 nie jest izometrią. Kolejny przykład. Mamy wyznaczyć obraz figury F w powinowactwie osiowym o osi L i skali minus 3. Jeżeli mamy punkt, tutaj punkt A, to dla niego punkt P byłby tu, czyli wektor PA jest tu, a my potrzebujemy wektor minus 3 razy PA, czyli on będzie 3 razy dłuższy, ale zwrócony w drugą stronę. Się nie zmieścił. No to teraz przenosimy w ten sposób pozostałe punkty. Tutaj widzieliście, trochę mi się nie zmieściło. Czyli jak tu jest punkt B, to tu byłby punkt B1, mniej więcej. Jak tu jest punkt C, u Was tam są dwie kratki, ja musiałam zmniejszyć, bo mi się nie chciało zmieścić, czyli tu jest, powinny być trzy kratki, czyli tu jest C1, no i punkt D. Skoro punkt D jest tu, to jego obraz będzie 3 razy dalej i w drugą stronę. No i teraz łączymy.
Punkt A1 z B1, B1 z C1, C1 z D1. Jak będziecie mieli dokładny obrazek, to punkty z prostej są punktami stałymi, czyli jeżeli mamy jakiś punkt wspólny z osią, to on zostanie w tym samym miejscu. No i u mnie się widać pokryło. Teraz mamy skalę minus 1 druga, czyli wszystkie wektory będą miały połowę długości i będą skierowane w przeciwną stronę. Więc jeżeli tu będzie mój punkt A1, to jego obraz będzie tu, tak? Skierowany, tu jest punkt A, tu jest punkt A1, czyli jest przeciwnie skierowany i ma połowę długości. Jeżeli tu jest punkt B, 2, 4, 6 kratek, to połowa to są 3 kratki, czyli to jest punkt B1. To jest punkt C, 4 kratki, czyli dwie kratki, to C1. Tu jest punkt D, to tu jest punkt D1. Tu jest punkt E, to jest punkt leżący na prostej, czyli to jest punkt stały przekształcenia. No i teraz rysujemy już nasz obraz, czyli łączymy punkt A1 z punktem B1, B1 z C1, C1 D1, D1 E1. I znowu widać, że punkty, które leżały na osi, względem której robiliśmy powinowactwo, zostały na swoich miejscach, bo to są punkty stałe. I podpunkt D. Nasza skala to jest 2/3, czyli wektory będą skierowane w tą samą stronę, tylko będą miały 2/3 długości. No to jeżeli tu jest punkt A, tutaj mamy 2, 4, 6, 8, 9 kratek, 2/3 z 9 to jest 6, czyli tu jest mój punkt A1. Jeżeli tu jest punkt B, tu jest 6 kratek, czyli będą 4 kratki, czyli to jest punkt B1. Jeżeli to jest punkt C, tu jest 6 kratek, czyli będą 4. I podpunkt i punkt D, tu są 3 kratki, to będą 2. I łączymy. W ten sposób dostaliśmy obraz naszej figury.
I znowu punkty, które leżały na osi, nie zmieniły swojego położenia. Przedstawiłam Wam dzisiaj kilka przekształceń geometrycznych. Część z nich, czyli translacja i symetria osiowa i symetria środkowa, to są izometrie. Część z nich izometriami nie są. Na tym kończymy. Dziękuję bardzo.